Siema, jestem Pablo i zapraszam was na pierwszy odcinek serii Sniper Sztuka Zwyciężania. Mam trochę kaszel, więc mój głos nie jest taki dobry, jak powinien być, ale dobra. Tak jak już mówiłem, że miałem problem z nagraniem, ale już jest dobrze. Nie ma tych początkowych filmików. Jest to gra, które wydało Kitty Interactive z 2007 roku. Gra z gatunku FPS. Grałem sobie chwilę, pierwsza misja nawet mi się spodobała. Drugiej misji nie przechodzi, nie zacząłem. Pierwszą przeszedłem i będę pokazywać jeden odcinek na misję. Jeśli mi się uda oczywiście. No to zaczynamy. Nowa gra. Na rekrucie, bo nawet na rekrucie jest trudno. No i pierwsza misja. Pierwsza krew. Jak donosi agencja TASS, faszystowskie siły zastrzeliły nad okupowanym terytorium radziecki samolot transportowy. Leciała nim doborowa ekipa snajperów, mających wspomóc nasze dzielne wojska walczące pod Stalingradem. Wydała specjalną odezwę, w której nie wątpi i dzięki swojemu doświadczeniu bojowemu bez trudu przedostanie się w rejon bratniej jednostki. No i mamy zadanie. Przedostać się przez niewielki obóz treningowego. Przedostać się przez niewielki obóz treningowy wroga po drugiej stronie rzeki. I musimy zdobyć transport, aby szybko przemieścić się w rejon docelowej misji. No i zaczynamy. My jesteśmy snajperem, tam mamy mapkę, tutaj mamy legendę. No i to tyle. Idziemy. A tutaj właśnie to, co już pokazywałem. I tutaj Rusek albo Niemiec, właśnie nie widzę stąd. Chociaż mi się wydaje, że to Niemiec. Kucamy. Tak go zastrzelimy. To nie jest takie łatwe. O, strzelę sobie, bo to mamy wiatr. Mamy takie kółeczko żółte, nie wiem czy widzicie, na górnej kresce, na samej górze. I to musi trafić. Nic innego. Będzie headshot? Piękny headshot. Czasami są takie urywki, nie wiem czy ktoś z was grał w Max Payne'a. Tam były urywki, jak ktoś dostał fajnie tak w serce. Tutaj też jest tak. Na pewno jedna będzie. I Zobaczycie niedługo. Fajnie to wygląda, naprawdę. Możemy brać broń, tylko o. Takie coś mamy. To jest mały to jest no. Kurde, zapomniałem. Jak sobie przypomnę, to powiem. Tutaj nawet gdzieś ślad można zauważyć tam, gdzie dostał, no ale chyba dostał w tył głowy, czyli nie zobaczymy, ale spoko. Jest to... Tu nie piszę, no ale to jest pistolet maszynowy, o, tak powiem szybko w skrócie, bo mi się nie chce filozofować tutaj nad bronią. Możemy też latarkę. Nikogo tam nie ma, ale ja wiem, że tam ktoś jest. Właśnie na niego wpadłem. Tutaj bardzo łatwo mogą nas zabić, czyli trzeba uważać. Kolejny headshot. Trochę teraz właśnie przestaję oddychać na chwilę, żeby się mi celownik zbytnio nie ruszał. I drzwi nie ma po co otwierać, bo się nie da. No właśnie, nie da się. Tak mi się w każdym bądź razie wydaje. Aj dobra, nie będę kombinować z drzwiami. Spoko już jest, miałem małą ścinę. I patrzę, że mi się naboje pomniejszyły, ale dobra. Niech już będzie. Albo przeładowałem przez przypadek, bo nie pamiętam już, ta skleroza. Idziemy dalej. Tu jest dość trudny moment. Oj nie, pokonanie tego gostka, tylko inny, snajpera niemieckiego. Czemu nie ma tych urywek, jak dostają? Ja tego nie rozumiem, a były. Tam będzie snajper, wiem. On ma dobrego cela. Wolałbym go od razu zlikwidować, no ale nie wiem, gdzie on jest. Nie widzę go. On może coś ma. A, to jest sam rodzaj broni, nie chcę. I to będzie tutaj. O, zapisywanie. No patrzcie, nie widzę go. Pewnie zniknął nagle. Ja wiem, że on tu gdzieś jest. On się ukrywa specjalnie. O!
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
Widzę go. Tu gdzieś w pobliżu musi być wrogi snajper. Tu już wiem, gdzie on jest. O, tam. Ale ciężko go trafić.
Ach. Dostał nareszcie. Już było trochę ciężej, bo w końcu daleko był. I tu też jest trudny moment. O. Zapisywanie. Znowu miałem małą ścinę, ale dobra. I tu będzie właśnie ten trudny moment. Idzie tam dwóch Niemców. Musimy ich zabić, obydwóch, tak żeby nie możemy dopuścić, aby zaalarmowali resztę. I to jest dość ciężkie. Ja sobie przeładuję lepiej i się do nich podkradnę. Tam idą. Tamten jakby widział nas, ale na pewno nas nie widzi. Nie wiem, czy by mi się udało. Musiałby jeden odejść od drugiego. Oj, nie udało się, na pewno się nie dogonię go. Ale spróbuję. Tu bardzo ciężko celować. Ach, uciekł nam. Szkoda, że granatów nie mam. Jest alarm. Ja lepiej spieprzam stąd, bo jak mnie zauważą, to będzie lipa naprawdę. Sobie na snajpera przełączę. Oj, nigdy jeszcze nie zaalarmowali. Albo mnie zabijali, jak dobiegałem, albo ja ich zabiłem. Więc nie wiem, gdzie oni mogą być rozstawieni. Cholera. Tam gdzieś jest. O! Cholera! Fuck. Spróbuję wejść tutaj, może jakiś... Oj, nic mi to nie da, na pewno. O! Gdybym wiedział, gdzie on jest. Oj, wystrzeliłem przez przypadek. Lepiej załączę lornetkę. Lornetką prędzej zauważę. Jest tam. Patrzcie. Ole drz. W jądra chyba dostał. Ło! Znowu miałem małą ścinę, bo muszę zatrzymywać nagrywanie, bo kaszleć mi się chce, a nie chcę, żeby tutaj kaszleć. Dusi mnie. Ło! Fuck.
Piękny headshot. I dalej gdzieś strzela ktoś. Ja sobie znowu lornetkę załączę. Myślałem, że ta będzie o wiele krótsze, no ale jak widać jest dłuższe niż myślałem. Pokazuje, że to gdzieś tam. Oj, dostałem. Chociaż ja nie wierzę, że to gdzieś tam, bo jakoś nikogo nie widzę. Tamten zginął. Ja się chyba przebiegnę przez las. Aha, tam są. Fuck! Ale dostaję. Już wiem, gdzie oni są bynajmniej. Padnij, dobrze. Może mi się uda ich wystrzelić. Naprawdę myślałem, że to odcinek nie będzie taki długi. Ło! Akurat aż na farcie trafiłem w niego. Bo nie myślałem, gdzie strzelam. Ach, jeszcze jest ich tam. Może tu coś jest w tym domku. Nie ma, cholera. Aha, tam jest, spoko. Znowu na farcie, bo nie patrzyłem, gdzie to kółeczko. Bo mało widoczne jest, ale coś mi się wydaje, że wbiłem wszystkich. Ale spoko. Bo tu są schody na górę, chociaż nie wiem, czy mogę się wspinać, ale coś mi się wydaje, że nie, ale dobra. Nie, wydawało mi się, że coś tu jest. To idziemy. Właśnie to jest głupie, że amunicji nie mogę pozbierać do tych broni. Ale dobra. Powinniśmy już tą misję zakończyć, a my dalej. Tam ktoś jest. Widzę cień. Przełączę sobie na... Chyba że to mój cień. To by wyglądało, jakby on nie dostawał, ale spoko.
Zapiszę lepiej, dobra. I tam jeszcze jeden gostek jest. A spróbuję go nożem.
Right.
A nie.
Now, just to get on the truck.
Dobra, teraz tylko załadować się do paki. A ten nie został zaalarmowany. O, ale w oko dostał. Po prostu niemożliwe, żeby to przeżył. Tu nikogo nie ma. No to do samochodu, prawda? Kończymy misję. I koniec. Pełen sukces! Czas przejścia misji 10 minut 37 sekund. Oddane strzały 16. Trafienie w głowę 7. Trafienie w ramię 2. Trafienie w nogi 0. Trafienie w tors 4. Podwójne trafienie 0. Celność 81%. Jak zagrałem, miałem 90%, ale spoko. Wykonanie misji 100. Pełen sukces. I kolejna misja ucieczka, ale to już w następnym odcinku. Wiadomo z frontu, jak donosi korespondent prawdy Siergiej Adnoec. Co? Adnokamienie, tak. Faszystowski wróg ze szczególną zaciekłością atakuje linię zaopatrzenia. Większość stacji kolejowych na tymczasowo przez niego okupowanych terytoriach jest zamieniana w wojskowe bazy przeładunkowe. Panuje na nich chaos i bałagan, a większość transportów udaje się natychmiast na linię frontu. I kolejna misja. Przedrzeć się musimy przez bazę nieprzyjaciela do pociągu transportującego amunicję na tyłach frontu niemieckiego. W następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podoba seria, bo mi tak. Narka.